Co Bóg mi dał? Pytania. Rano budzę się z bólem w sercu. Może to zazdrość, może tylko strach. Co mi Bóg dał i czemu innym więcej? Rozliczne talenty rozdawał na prawo i lewo. Daje Tobie umysł wielki, Tobie siłę nieludzką, Tobie bogactwa, wam wiarę w cuda. Co mi Bóg dał i czemu Tobie więcej? Ty będziesz świętym, ty złem koniecznym, twój głos zniewoli śpiewem ludzkie dusze. Tobie to dał, a mi? Rano budzę się z pustką, tam gdzie dusza jeszcze wczoraj chyba była. Rozglądam się i nagle dotarła do mnie odpowiedź, aż tak oczywista, przebudzenie, błysk wspaniałomyślności losu. Już wiem, co dostałem od Boga w prezencie. Ciebie i Ciebie i Ciebie też. Bogu dzięki, że mam więcej od innych.